Cześć, tu Paweł z Piwnego Klubu. Po raz kolejny witam Was na degustacji. Po raz kolejny piw z browaru Brofaktura z Siedlec. Teraz już się poprawiam, chociaż firma zarejestrowana jest w Sokołowie Podlaskim, z tego co pamiętam, to samo piwo, sam browar jest w Siedlcach. Dostaliśmy paczkę już jakiś czas temu, trochę przeczekała. Nie ukrywam, że część tych piw jest już lekko po terminie, ale myślę, że jeżeli chodzi o pilsa na przykład, to nie powinno jakoś specjalnie wpływać negatywnie na jego walory. No i tak sobie myślałem, jak tę degustację przeprowadzić. Nie wypiję przecież 6 piw. Nawet jakbym miał ich nie dopijać, to szkoda. Więc podzieliłem sobie degustację z jednej strony na jasne i ciemne, chociaż no koźlak piwem jasnym nie jest, a przede wszystkim na jaśniejsze i ciemniejsze, o tak mógłbym powiedzieć, ale na lagery i ale, tak? Czyli piwa dolnej fermentacji i piwa fermentacji górnej. Jest wśród tych piw, jak widzicie, sztos, znaczy materiał na sztosa, czyli kolejne piwo z serii, jak myślę, 26 Premium, bo już jedno takie piwo degustowaliśmy, to był waniliowo-kawowy mleczny stout, z tego co pamiętam, pyszne piwo, bardzo wysoką cenę zgarnęło. To jest imperialny porter bałtycki z suską sechlońską, uwaga, leżakowany w beczce po bourbonie. Tamto piwo też było beczkowe, chyba właśnie po bourbonie. No i pierwsza myśl oczywiście co? Imperium Prunum. Imperium Prunum akurat leżakowane w beczce nie jest, ale jest piwem z suską, jest imperialnym porterem z suską, więc jakby naturalnym mógłby być takim, jakby to powiedzieć, no czymś, z czym moglibyśmy to piwo porównać. Więc tak chcę zrobić, jako że w lodówce mam i Prunum pierwszej, drugiej, chyba czwartej warki, no to wolałbym z czymś świeżym, żeby powiedzmy był podobny czas, żeby to jakoś można było porównać. Chociaż to jest piwo beczkowe, więc troszeczkę nieporównywalne. A o jednym nie wspomniałem, jak widzicie, nowy nabytek na stole. Dzięki Pawłowi Barczowi znalazł się na moim stole, znalazło się takie coś. Tak naprawdę formalnie jest to wycieraczka. <laughs> Pozdrawiam wycieraczkowo.com, bo stamtąd wzięliśmy, stamtąd wzięło się, że tak powiem, to narzędzie, czy ten element. No ale no bez przesady nie będę wycierał, bo to w piwny klub, tak? No i wylądowało na stole, troszkę może nie do końca, no jak widzicie jest mniejsze niż stół, ale może zrobimy sobie wymiarów stołu, zrobię sobie, no zobaczymy. W każdym razie studio się rozrasta, no nie ma jeszcze tej słynnej ściany, jest nadal ten roll-up, ale myślę, że już wkrótce coś z tą ścianą, co za mną jest, zrobię. No zresztą nie będę się powtarzał, w którymś z filmów opowiadałem o tym. Dobrze. Króciutko o browarze. Browar, tak jak powiedziałem, z Siedlec, browar restauracyjny, no i browar rzemieślniczy pełną gębą. Mieliśmy okazję już próbować piwa, tak jak wspomniałem. Jeżeli nie oglądaliście, to możecie na kanale znaleźć degustację piw z Brofaktury. No i dotarła do nas kolejna paczka. Paczka klasyków między innymi, bo Pils i Märzen, czyli taki no klasyk, klasyk.
Klasyki, klasyki. No i jak mawiają, po pilsie poznasz piwowara. Zresztą wjechał, jak nagrywam to chyba wczoraj albo przedwczoraj materiał na Kociokwik TV, kanał, który już Wam polecałem. Jakiś materiał o tym, że właśnie po pilsie poznasz piwowara. No jeszcze nie oglądałem, ale pewnie obejrzę. Jestem ciekaw, cóż merytorycznego tam Żaba i Mason przygotowali. No i co? Chyba... Aha, no tak jak powiedziałem, spróbuję, zacznę od tych trzech. W związku z tym trochę sobie ten stół no, przygotuję, jakby zostawię te piwa, te odstawię. I no i co? I przejdę do degustacji. Pilsów, te jasne, lekkie piwa, mówię o pilsie i o Märzenie, spróbuję sobie w naszych szkłach, natomiast szukałem szkła do boka, tak jak Wam mówiłem wcześniej, zacząłem robić przegląd tych szkieł, tak żeby za każdym razem coś ciekawego pokazać. To jest fajne szkło. Wydaje mi się, że wzór dość rzadko stosowany z browaru Probus. Nomen omen, mój pies się tak wabi, pewnie, no to na pewno wiecie. No i no tak jakoś wpadło mi w oko. Dość sensoryczne szkło, niewielkie, 0,3. Browaru, o którym cicho, ale który działa, ma się dobrze. Pozdrawiam Jacusia i całą ekipę. No, myślę, że jak będzie okazja, to na pewno coś tam spróbujemy. O, mogę sobie na przykład tutaj wylać wodę i nic się nie stanie. Dobrze, zacznijmy więc od, no właśnie, od czego? Tu mamy 4,8, tu mamy 5,6. No to zaczniemy od pilsa. Piwo, no właśnie, to znowu. Znowu będę się bulwersował na etykiety. No cóż, składniki woda jęczmienny, chmiel, drożdże. Oczywiście ani chmiel, ani słód tutaj jakiś, czy rodzaj słodu, czy chmielu szczególnej roli nie odgrywa, no ale na przykład chciałbym wiedzieć, czy to jest pils niemiecki, polski, czyli na polskich chmielach, czy czeski. Piwo jasne, jasny lager typu pils, tradycyjne, warzone, niepasteryzowane, niefiltrowane. 4,8%, no i znowu BLG nie podane, ja sprawdziłem. Znaczy zupełnym przypadkiem mam tutaj tablet oczywiście i mogę sobie sprawdzić. No i udało mi się dotrzeć do strony Brofaktury, gdzie w bardzo fajny sposób są te wszystkie piwa wymienione w takich jakby kafelkach. Kupieckie, troszkę więcej informacji, jestem ciekaw. Porównam też morskie opowieści, bo są i tu, i tu. Piwo kupieckie charakteryzuje się głęboką złotą barwą i rześką chmielową goryczką wzbogaconą nutą słodów i herbatników. Zdecydowany smak i długi, półwytrawny finisz. Taki jest właśnie pils warzony na co dzień w Siedlcach. Korzenie tego stylu sięgają czeskiego pilzna. Indywidualny charakter zawdzięcza specjalnej recepturze opracowanej przez głównego piwowara Brofaktury. Och, ten Bartek wszędzie chwalony na każdym, chyba że sam to pisał, na każdej etykiecie. Tutaj natomiast piwo kupieckie typu pils sięga korzeniami do czeskiego pilzna. Charakteryzuje się jasno-złotą barwą i rzeźko chmielową. Jest to samo, tylko w innej kolejności. Parametry piwa. 5 alko, 12 ekstraktu, 32 IBU. Super.
Od razu sprawdzę, czy może jest gdzieś Mercen. Marcowe. Tu jest akurat Marcen napisane, no ale domniemywam, że to dokładnie to samo piwo. Sprawdzę jeszcze na dole, czy czasem jakiś marcowe się, jakiś Mercen się tu nie kryje. Jest marcowe. Parametry 5,4, 13,5 i 20,5 goryczka. Nawet barwa jest 22 EBC. Ciekawe, czy to mierzone. No i bok. Bok, szukam, szukam, ale znaleźć nie mogę. Chyba strona nieuzupełniona, także no nie... Poprawcie, bo no, myślę, że może się okazać, że więcej osób jest zainteresowanych jakimiś, prawda, szczegółami na ten temat. Dobrze, otworzymy tego pilsa. Kod 75141, nie ma kodu kreskowego, jest jakby napisany. Data ważności 30 marca 2021, czyli nieznacznie po terminie otwieram to piwo. Kapsel firmowy Brofaktury. O, uniósł się taki czysty aromat pilsa. No, ładny, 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 ładny. Taki, no taki klasyczny, przyjemny. Nalejemy. Nalewa się nie, przejrzyste oczywiście, bardzo przejrzyste. Stało w lodówce, wyciągnąłem jakieś pół godziny wcześniej, więc temperatura jest ok. Widać tutaj, że osad się zbił. No jest zamglone, ale za to ma bardzo ładną, gęstą, pięknie oblepiającą szkło pianę. Barwy dość jasnej, ale takiej no już wpadającej w lekki bursztyn. Mam nadzieję, że to nie z utlenienia. Oczywiście, tak jak mówię, piwo jest po terminie, więc należy to wziąć pod uwagę. Przy ewentualnej ocenie wezmę to pod uwagę. Nie, nie, oznak utlenienia tu absolutnie nie ma. No chmielowo, czysto. Tu jest napisane, że sięga czeskiego pilsa. Ja bym powiedział bardziej, że to jest niemiecki niż czeski pils, albo nawet cudzysłów polski. Może jakaś odrobina nuta maślana, chociaż chyba nie. Nie, broń Boże. Chmielowo, z silną podbudową słodową, orzeźwiająco, raczej w stronę takich kwiatów, trochę ziemi. No jestem ciekaw, jakie chmiele. Bartku, uzupełnij, pewnie w komentarzu uzupełnisz. Tak się zastanawiam, czy czasem nie polskie chmiele od Pawła Piłata, bo widziałem, że tam chyba współpracujecie, o ile się nie mylę. Przyjemnie pachnie. Klasycznie, rzeźko. Spróbujmy. Leciuteńko moim zdaniem się utleniło, ale bardzo, bardzo na granicy. W taki leciusieńki karmelek, ale to naprawdę, naprawdę delikatnie. A samo piwo bardzo stylowe, trochę mi goryczki brakuje.
Ale umówmy się, ono ma być sprzedawane w restauracji w Siedlcach. Nie może mieć za dużo goryczki. Fajna biszkoptowa podbudowa, fajna słodowość, jednocześnie ta chmielowość, taka klasycznych chmieli tutaj wraca podwójnie, czyli właśnie kwiaty, trochę ziemistości i odrobina. Mam wrażenie, że delikatne nuty czerwonych jabłek, broń Boże nie aldehydu octowego, po prostu takich polskich owoców, właśnie czerwonych jabłek głównie. Ale to tak już gdzieś tam z tyłu. Klasycznie, mi bardzo smakuje. Jak próbuję to piwo, to chyba z tydzień przerwy miałem w piciu piwa, więc mogę też bardziej entuzjastycznie reagować, chociaż ja na wszystkie piwa entuzjastycznie ponoć reaguję. Ale samo piwo bardzo przyjemne, klasyczne. Jeżeli po pilsie poznasz piwowara, no to Bartek się broni w zupełności. Wiadomo, no nie jest to piwo, nie wiem, jakiś szał, jakieś nowe odkrycie. Po prostu klasyczne, bardzo dobrze zrobione piwo. W stylu 5 na 5 zdecydowanie. Natomiast jak miał oceniać piwo w takiej skali antaptowej, co zrobię pewnie, to myślę, że spokojnie takie 3,75, 3,5, 3,75 to jest taka ocena, gdzie spokojnie, spokojnie można ją wystawić. Bardzo dobre piwo. Dobrze, odstawię na bok. Spróbujemy Mercena. Tu jest 3 na 12, ja już nie pamiętam, to chyba kolejność w stylu. Najlepiej spożyć do 28 kwietnia 2021. Woda, słód jęczmienny, chmiel, drożdże dolnej fermentacji. Mercen powinno być. To piwo w stylu, które gości w siedleckiej brofakturze prawie od początku istnienia. Tym razem jednak piwowar Bartłomiej Imieliński podjął się kolejnej jego interpretacji. A tak, to miały być kolejne interpretacje. Piwo to niejako symbol zakończenia tradycyjnego sezonu warzelniczego, który przypada na wiosnę każdego roku. Charakter stylu jest dość głęboki, wyczujemy tutaj słodową słodycz z zapiekanym podtekstem, umiarkowaną goryczką oraz lekko wytrawny finisz. Znowu nie przypadkiem mam tutaj tablet i ponieważ nie widzę tu nic złego, będę posiłkował się opisem stylu z PSPD. Pilsa każdy zna. Mercen, z tego jak ja pamiętam ten opis, jeszcze zanim zajrzę, Mercen po prostu to jest taki trochę bardziej wyrazisty i trochę bardziej słodowy pils jak dla mnie. Ale przeczytam. Ogólne odczucia: elegancki, słodowy niemiecki bursztynowy lager z gładkim, bogatym, tostowym i chlebowym smakiem słodowym z umiarkowaną goryczką, wytrawnym finiszem. Zgodnie ze stylem. Aromat średnio intensywny niemieckich słodów, zazwyczaj chlebowy, czyli bardziej w stronę słodową. Brak aromatu chmieli, to jest bardzo ważne. Wygląd bursztynowo-pomarańczowy, czyli powinien być ciemniejszy od pilsa. Smak słodu sugeruje słodycz, jednak finisz jest wytrawny. Charakterystyczna i złożona słodowość, często zawiera chlebowe, tostowe oblicze. Jak pięknie napisane, zaraz zobaczę, kto pisał. Nie wiem, czy nie Magda Bergman, gdzieś to było napisane. No może się mylę, ale ładnie tak, w bardzo ładny sposób opisane.
Czysty profil lagerowy, średnia treściwość, czyli rzeczywiście takie bardziej słodowy pils, tak można powiedzieć, czyli taki lager w stronę słodową. No dobrze, spróbujemy. Ja przyznam szczerze, nie jestem wielkim fanem. Jeżeli chodzi o piwa dolnej fermentacji, też kapsel firmowy, to zdecydowanie wolę te akcenty słodowe, przepraszam, chmielowe jednak, czyli właśnie pilsa. No oczywiście tam podbudowa słodowa też musi być, ale jak wiecie, uwielbiam amerykańskie pilsy. <laughs> No i rzeczywiście piwo jest ciemniejsze. Baczu mówił, weź postaw sobie, nie będzie tak słychać jak stukasz. Jest zdecydowanie ciemniejsze, jest w stronę bursztynową, nawet bym powiedział miedzianą, nawet taką ciemną miedzianą. Piwo jest przejrzyste, to widać, bardziej przejrzyste nawet niż ten pils. No, lekko zamglone, znowu z piękną, drobniutką, białą, może leciutko wpadającą w beżową czapą piany. No, wygląda ładnie, wygląda przykładnie. Powąchajmy. No jest słodowo, ale ja bym powiedział, że no okej, jest słodowo. Jest słodowo w kierunku rzeczywiście tosta, troszeczkę w kierunku zboża po prostu. Jest tu aromat zbożowy. No właśnie, no i na początku powiedziałem trochę, że chmiele, ale zamieszałem, no i rzeczywiście te aromaty słodowe trochę zdominowały ten aromat. Ja bym powiedział, że ten pils bardziej bogato pachnie. No tak, pachnie bardziej intensywnie, zdecydowanie. No ale tu rzeczywiście ma być ten aromat zdecydowanie słodowy, czyli subtelniejszy. Znaczy subtelniejszy. Aromat słodowy sam w sobie jest mniej efektowny, może tak, niż właśnie aromat idący w stronę chmielu. No i gdzieś tam, ja wiem, czy, no nie ma tej chmielowości za bardzo, rzeczywiście. No przyjemnie pachnie, po prostu jak piwo. Klasyczne, ostatnio robiłem szkolenie w fajnym miejscu i mówię, jak ktoś przyjdzie, po prostu powie, no coś takiego normalnego, takie piwo po prostu. To podajcie pilsa. To akurat Märzen, ale to tak jak piwo. Spróbujmy. Zdecydowanie bardziej pełny. Oj, bardzo dobre. W sensie, jak spróbowałem, to od razu skojarzyło mi się z tym stylem. Bardziej słodowe, ale bardziej pełne, bardziej eleganckie. Bardziej eleganckie. Pils jest taki nieokrzesany, taki lekko bym powiedział nawet atakujący, a tutaj jest taka szlachetna, elegancka wytrawność. I rzeczywiście, to kurde, ten, tak jakby idealnie w stylu, bo na początku wrażenie słodyczy, a potem taka, mógłby być jeszcze bardziej wytrawny ten finish, ale jest wytrawny.
Powiedziałem na początku, że nie jestem wielkim fanem. Jest bardzo gładziutkie, bardzo subtelne to piwo. Naprawdę, naprawdę chapeau bas. Ja powiedziałem na początku, że Märzen kojarzy mi się z tym, że powinien być bardziej intensywny. No niekoniecznie, może bardziej mocny, może bardziej słodowy, ale zdecydowanie jakby i opis stylu, i to piwo temu zaprzecza. Nie miałem racji, <laughs> no, ale człowiek się uczy nawet na swoich własnych filmach. Powiem Wam, że bardzo przyjemne, bardzo stylowe, ach, leciutkie, słodowe, tostowo-chlebowe, ale też z taką nutą, już mówiłem zboża, ale nawet nie, skórki od chleba, ale w kierunku takim wytrawnym bardzo. Tutaj tej słodyczy za dużo, za dużo nie ma. Tak naprawdę. No, bardzo dobre piwo. Ja bym ocenił nawet wyżej. Myślę, że jak przy pilsie 3,5 antaptowo, to tutaj 3,75, a w stylu również 5 na 5. No ten pils, no też stylowy. <laughs> Dobrze, koźlak. A tu też taka chwilę się zatrzymam, dlatego że zauważyłem w środowisku, zwłaszcza, prawda, blogerów czy sędziów, że bardzo często dużo takich opinii, że och, nikt już tego nie warzy, wspaniały koźlaczek. Często widziałem. A ja powiem wprost, nie przepadam. No nie, nie. Dla mnie piwna rewolucja i w ogóle kontakt z piwem. Tak, uwielbiam neipki, uwielbiam West Coasty, uwielbiam intensywne klimaty, takie wyraziste. Nie przepadam za koźlakami, nie przepadam za Belgią, za dublem, triplem, quadruplem nawet, zdecydowanie mniej niż, nie wiem, na przykład za barley wine'em czy risem. Tak, ja tych klasycznych styli specjalnie nie lubię. Witbira też nie. A często widzę właśnie, o, koźlaczek, w końcu ktoś uważył. I się zastanawiam, na ile to naprawdę jest tak, że ktoś, kto o tym mówi, bardzo lubi koźlaki, a na ile po prostu, bo teraz jest modne lubić stare style. Nie, żebym kogoś tutaj konkretnego atakował. Otwórzmy, a no ja już się tutaj też firmowo oczywiście kapsel. Zabieram za otwieranie, nie przeczytawszy. Alkohol 7,2, nie wiem z ilu BLG, nie napisane. 14 maja 2021. Barwa ciemnobursztynowa, składniki oczywiście woda, słód jęczmienny, chmiel, woda, drożdże dolnej fermentacji. Tym razem na warsztat trafił mocniejszy, tradycyjny styl z palety lagerów. Traditional Bock. Traditional Bock. Traditional Bock. Styl jest niemiecki, więc zastanawiam się, traditional, czy jest tak, czy tak po niemiecku się mówi? Chyba tak, Traditional Bock. Ciemne, słodowe, bogate w melanoidy, powstałe podczas tradycyjnego dekokcyjnego zacierania. O proszę, to już bardzo rzadko ktoś stosuje. Piwo z przyjemnym opiekanym aromatem w smaku przypominający skórkę chleba. Chmiel jest tu jedynie dodatkiem dającym kontrę dla słodyczy tego piwa. Sprawdź interpretację tego stylu uwarzoną przez naszego piwowara Bartłomieja Imielińskiego.
Ale powiem Wam szczerze, że no wszystko spoko, ale jak ktoś już próbuje któreś piwo, wszędzie ten Bartłomiej Imieliński, no okej, no jest świetny, to już o tym mówiłem, no ale bez przesady. <laughs> Moglibyście trochę spasować z tymi etykietami i Bartkiem na nich. Ale oczywiście to nie umniejsza faktowi, że Bartek świetny piwo warzy. Dobrze, nalejmy. No nalewa się rzeczywiście ciemnobursztynowe, taki w kierunku wręcz bym powiedział miedzianego, no już takie bardzo... Fajnie się ułożyły te piwa, bo jak sobie zobaczycie, no to trochę przesunę, od prawej do lewej to mamy od jasnego przez bursztyn aż po miedź, taką już bardzo ciemną miedź. No jest bardzo ciemne, miedziane, nawet takie lekko burgundowe, rubinowe może wręcz prawie. Bardzo ciemno miedziane, w czerwony nawet trochę może wpadający. Bardzo ładnie wygląda, bardzo stylowo znowu. No i znowu piana, piękna. Bursztynowa, beżowa, jasno-beżowa, znowu dość drobnopęcherzykowa, fajnie oblepiająca szkło. Zobaczcie, jak tutaj się piana zredukowała do właśnie takiego krążka i nadal jest. To też super. Dobrze, powąchajmy. No zdecydowanie, zdecydowanie słodowo. Ale tu jest taki aromat wiśniowy? Kurde, jest coś tutaj takiego... Znaczy tak, jest słodowo, jest chlebowo, ale jakbym zamknął oczy, to bym powiedział, że no nie wiem dlaczego mnie się ten aromat kojarzy z jakimś takim sokiem wiśniowym. No 14 maja, czyli piwo w terminie. No nie wiem dlaczego, no mówię jak czuję. Czuję ciemne owoce, jakieś wiśnie, coś w tym stylu. Nie powinno być takiego aromatu tu w tym piwie. No ale tak mi się kojarzy. Oczywiście skórka od chleba, znaczy nie powinno być. To nie znaczy, że kojarzy mi się źle. Mi to ładnie, znaczy ten zapach mi się podoba, no, natomiast no, tradycyjny koźlak powinien być słodowy. Znaczy w sumie z drugiej strony, jak tak, to nie jest aromat pochodzący od chmieli, to nie absolutnie nie. To no nie powinno być estrów, ale z drugiej strony jakoś tak, no tak mi się kojarzy, jakbym sok wiśniowy wąchał. To szkło nie było długo używane, więc na pewno nie było brudne. No ale jest słodowo też, jest tak, ja bym nie powiedział, że przypieczona skórka od chleba, raczej świeżo wypieczony chleb. Właśnie to, ten środek bardziej niż skórka. Ale taki, to jest taki chleb z plonu, taki kwaśny chleb od Pawła Dudały na zakwasie, długo fermentowany. No i te wiśnie. No cóż, spróbujmy. W ogóle wygląd też kierunek wiśnie. Spróbuję.
Fajnie ukryte alko. 7,2 to już jednak trochę jest. Smakuje bardzo podobnie jak te, jeżeli chodzi o poziom intensywności alkoholowości. Absolutnie nie jest słodkie, jest słodowe. Fajnie goryczka zaznaczona. Dość taka, no jest średnia, ale i krótka, ale właśnie jest i kontruje bardzo fajnie taką słodowość. No i te wiśnie, myślałem, że może znikną w smaku, ale nadal są. No nie wiem skąd, ale bardzo fajne karmelowe słody, tak bym powiedział. Czyli jest skórka od chleba oczywiście, jest to wnętrze, które było w aromacie chlebowe i karmelowe słody. Absolutnie nie palone, broń, bo żadnej paloności tu nie ma i nie powinno być, ale właśnie takie karmelowe, takie ciemnawe bym powiedział, słody. Bardzo fajne. Bardzo fajna interpretacja, dlatego że piwo nie jest w ogóle ciężkie i nie jest w ogóle, nie wiem dlaczego mnie się koźlak kojarzył wcześniej, bardzo rzadko piłem, to się przyznaję bez bicia, z czymś jednak ciężkim, z czymś jednak takim trochę bez kontry może. A tu jest fajna goryczka, ta dziwna wiśnia i jednocześnie ta słodowość dość intensywna. Na szczęście piwo nie jest słodkie. Jest słodkawe, jest może lekko słodkie, ale fajnie skontrowane. No słuchajcie, cóż mogę powiedzieć? Tradycyjnie Bartek dał radę. No, piwa są naprawdę bardzo dobre. Aha, ocena koźlaka, no również wysoka. Myślę, że 3,75 antaptowo spokojnie. Natomiast tak jakbym stylowo tu bym dał mniej, zdecydowanie, przez te wiśnie. Natomiast piwo jako tako mi smakuje. Także, aha, no żeby było jasne do tych, którzy oglądają, 3,75 w skali antaptowej to jest bardzo wysoko, dlatego że na 4,5 ocenia się piwa, które wyrywały z butów, czyli jakieś risy. Domyślam się, że mogą to oglądać też fani brofaktury, którzy niekoniecznie na co dzień siedzą w krafcie. Także tłumaczę. Oceniam to piwo bardzo dobrze w swoich stylach, czyli w stylach, które nie wyrywają z butów. Nie ma tutaj jakichś nie wiadomo jakich nowych aromatów i ferii, prawda, smaków, nie wiadomo skąd, tylko po prostu bardzo klasyczne, dobre piwa, czyli wbijając się w ten nurt antaptowy, no to również myślę 3,73,5 czy 75. Najbardziej smakował mi Märzen. Bardzo dobre piwo, naprawdę. Bardzo mi smakuje. Zastanawiam się, czy nie dać 4,0 <laughs> na Märzena, bo jest tak bardzo w stylu i tak bardzo oddaje to, co jest napisane w definicji tego stylu, że super, petarda.
No, tu jest orzeźwiające, jest goryczka. Teraz w kontrze, czy po spróbowaniu innych piw, ona wyszła zdecydowanie. Słuchajcie, no myślę, że też nie będę przedłużał. Bardzo fajne piwa. No skąd ta wiśnia mi tu? Może mam takiego dziwnego covida, który zamienia aromaty, a nie zabiera. Znaczy zmienia postrzeganie aromatu, a nie zabiera węch. Dobrze. Słuchajcie, tyle myślę z mojej strony. Dajcie znać proszę, czy piliście piwa z Brofaktury. Widziałem, że tam się u blogerów pojawiły. Chapeau bas. Myślę, że więcej paczek nie musicie wysyłać. <laughs> W tym sensie, że no z przyjemnością przyjmiemy oczywiście, ale że naprawdę no, piwa się bronią jakością. Jest w ogóle bardzo ciekawy case, ja o tym mówiłem, że piwa są tak naprawdę dystrybuowane tylko przez sieć sklepów, nazwy nie pamiętam, przepraszam, zabijcie mnie, których właścicielem jest również właściciel browaru. Właściciel ma jednocześnie browar i właśnie tę sieć sklepów. Ale jak tak obserwuję, to naprawdę myślę, że Bartek ma tutaj wolną rękę, dopóki piwo się sprzedaje, jest to the market, ale jednocześnie bardzo dobre, to niech tak zostanie. Tyle, słuchajcie, nie będę przeciągał tej degustacji. Łapka w górę, subik i widzimy się na kolejnej degustacji z wycieraczką na stole. <laughs> Trzymajcie się, pozdrowienia. Cześć!